Po reklamie. Poranny gość Radia Zachód.
Marcin Sasim, witam Państwa. W studiu Marek Halasz, lider listy Trzeciej Drogi do Sejmiku Województwa Lubuskiego w okręgu numer 1, wiceprezes lubuskiego PSL-u. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Wczoraj Państwowa Komisja Wyborcza losowała numery list największych komitetów startujących w wyborach samorządowych. Trzecia Droga numer 3.
Tak, Trzecia Droga numer 3, ale my celujemy w numer 1 w końcowym wyniku.
To ile chcecie zgarnąć mandatów, ilu chcecie mieć radnych w Sejmiku po 7 kwietnia?
Nasze wewnętrzne sondaże mówią o 10 mandatach, a gdzieś w którymś momencie w jednym z okręgów możemy jeszcze dodatkowo 11 uzyskać, czyli te 11 by było takim dobrym, bardzo dobrym wynikiem.
No apetyt jest duży, a realnie jak pan uważa, czy uda wam się skusić wyborców na tyle, żeby mieć 11 mandatów?
No na to liczymy, po to jest ta kampania, po to pracujemy w terenie, żeby przekonać wyborców do naszej wizji województwa lubuskiego.
No, w skali kraju opublikowaliście taką listę 12 gwarancji samorządowych. Tam jest i o edukacji, i o współpracy, i o finansowaniu samorządów. Co dla pana jest najważniejsze w tej deklaracji?
Dla nas najważniejsze jest bliskość radnych, bliskość polityków samorządowych wśród mieszkańców. Chcemy być blisko ludzi, chcemy rozmawiać z ludźmi i chcemy być do ich dyspozycji.
I to ma się przekuwać później na działalność w sejmiku.
Jak najbardziej, bo ta bliskość ludzi pokazuje nam, w jakim kierunku powinniśmy zmierzać, realizując nasze zamierzenia.
Tylko że w konferencjach dotyczących samorządu Trzecia Droga i politycy PSL-u wspólnie z politykami, czy też z samorządowcami Polski 2050 deklarujecie więcej współpracy niż konfliktu, ale pan wie, że w lubuskim sejmiku trzeba będzie trochę się pokłócić.
Nie tyle pokłócić, co znaleźć konsensus i znaleźć tą właśnie trzecią drogę.
Tak pan podchodzi.
Tak, podchodzimy, bo tutaj nasze województwo jest zbyt małe, żeby o tych kłótniach mówić. My musimy wypracować jak najlepszą koncepcję, żeby nasze województwo się rozwijało.
To co dla pana najważniejsze jest, jeśli chodzi o północ regionu?
No północ regionu, no to kluczowe walka z wykluczeniem komunikacyjnym. Patrząc na linię 203, na opóźnione pociągi, gdzie mieszkańcy Drezdenka, Strzelec Krajeńskich, Zwierzyna, Starego Kurowa, Kostrzyna, Witnicy nie wiedzą, czy dojadą do szkoły, czy dojadą do pracy, bo pociąg albo dojedzie, albo nie dojedzie. To jest to kluczowe, gdzie sejmik musiałby się pochylić jak najszybciej.
No wie pan, jeśli chodzi o to, co może zrobić sejmik, to, co może zrobić zarząd województwa, to obecny zarząd województwa, w którym także rządzicie jako PSL, mówi, że robi co może.
Jeśli chodzi o pieniądze, to zdaje się od 50 milionów kilka lat temu udziału budżetu województwa w organizacji przewozów do 150 milionów razem z naprawami taboru, to 150 milionów to już jest kawałek budżetu porządny. No, lepiej to wykorzystać, czy coś innego zrobić, coś zmienić pana zdaniem?
Pierwsze co, to trzeba doinwestować tabor na północy województwa, bo wiemy, że z taborem różnie bywa, ale też nie może tak być, że mieszkańca nie interesuje, kto jest zarządcą, kto dowozi, kto odpowiada za dany odcinek. My powinniśmy jak najszybciej skupić się na rozmowach z ministerstwem, aby ta linia funkcjonowała tak, jak oczekują tego mieszkańcy.
A oczekują?
No, oczekują punktualności, oczekują połączeń, które umożliwią im dojechać choćby z Gorzowa do Poznania bezpośrednio, bez przesiadki w Krzyżu.
No i też z drugą stronę, bo Gorzów na przykład liczy na otwarcie się w Kostrzynie na tę łącznicę i to jest dobra chyba informacja, bo wczoraj rynek kolejowy, ale to oczywiście za decyzją PKP PLK, okazało się, że jest 8% oszczędności po przyjrzeniu się kolejowym projektom w kraju i 800 milionów zostało. Wybrano 4 projekty, jeśli chodzi o te do realizacji na listę, no i wpisano jako czwarty łącznicę w Kostrzynie. Ten temat jest panu znany?
No, to jest bardzo dobra informacja, bo wiemy, że ta łącznica jest niezbędna, żeby rozwijać kolej w naszym województwie. Miejmy nadzieję, że dojdzie to do skutku, bo każda złotówka zainwestowana w kolej w województwie jest bardzo ważna.
Gorzowski magistrat, tam szefowie tego zespołu kolejowego spotkali się w Kostrzynie, więc chyba to będzie realizowane. A co pan sądzi o elektryfikacji 203? Bo ten temat też się pojawia w rozmowach, a ja mam przed sobą interpelację, znaczy właściwie odpowiedź Ministerstwa Infrastruktury na interpelację poseł Krystyny Sibińskiej, która pytała o elektryfikację i tu jest taka odpowiedź. To jest w ogóle bardzo ciekawe. Z uwagi na ograniczone środki finansowe dalsze prace będą mogły być realizowane, jeśli chodzi o elektryfikację 203 po 2030 roku.
No to jest informacja, która na pewno mieszkańców zaskakuje, bo to już od 20 lat jest mowa o elektryfikacji, ale patrząc na to, w jakim stanie są podkłady kolejowe, to Ministerstwo Infrastruktury powinno zacząć właśnie od wymiany podkładów kolejowych, bo co nam po tym, że będziemy mieć elektryfikację, gdy pociągi w ogóle może nie będą mogły jeździć, albo jak będą jeździć, to 50 na godzinę po tym stanie torów, jaki teraz mamy.
Wie, że gruntownie trzeba. Mhm. Słowem, jeżeli dostanie się pan do sejmiku, to sprawy kolei na północy będą tymi pierwszymi, o które będzie pan pytał i pukał do odpowiednich biur.
Tymi priorytetami właśnie to jest kolej, ale również wiele innych tematów, choćby ścieżki rowerowe, których na północy województwa brakuje, bezpiecznych ścieżek rowerowych.
Tak? Mhm. No właśnie, pod tym kątem też słyszę, że samorządy próbują coś więcej Na to pieniądze będą ponoć.
Będą, ale też musimy o nie zabiegać i musimy mieć tą koncepcję, żeby te ścieżki funkcjonowały głównie przy drogach wojewódzkich, a drogi wojewódzkie też są do remontu, szczególnie na północy województwa, bo drogi wojewódzkie są w gminie Drezdenko choćby w bardzo opłakanym stanie.
Da radę się to zmienić?
No miejmy nadzieję, że Zarząd Dróg Wojewódzkich mimo budowanej obwodnicy Drezdenka również pochyli się nad dziurawymi drogami wojewódzkimi.
Mhm. No właśnie, a propos obwodnicy Drezdenka, ostatnio też podpisanie odpowiednich dokumentów, ta inwestycja w końcu ruszy.
Już ruszyła i to cieszy mieszkańców Drezdenka, ale też cieszymy się, że budowana jest obwodnica Strzelec Krajeńskich.
No właśnie, ta infrastruktura na północy mocno się zmieni w najbliższym czasie.
Tak, jeszcze liczymy na to, że w którymś momencie obwodnica Dobiegniewa dojdzie do skutku, bo jest w tym programie budowy obwodnic przy 22 i jakby to doszło do skutku, to mamy te główne miasta odciążone od naprawdę sporego ruchu samochodowego.
I jeszcze, zdaje się, przydałaby się porządna przebudowa, czy też reorganizacja ruchu na 22, bo to jest droga mocno uczęszczana także przez tiry i no takich standardów jak na S3 to raczej nie będzie, ale są plany chociażby między Gorzowem a Strzelcami do tego, żeby ją poszerzyć i wyremontować.
No tak, poszerzenie jest naprawdę wskazane, bo wiem, że to niebezpieczna droga, dużo zakrętów, dużo tirów, dużo lawet, bo to ten ruch między Gdańskiem a granicą jest spory i wiemy, że to jest też must have na północy.
Mhm. Mówił pan o tym, że liczycie na 10-11 mandatów, czyli wychodzi na to, że jeśli chodzi o północ, no to z waszej listy dostanie się także będący na drugim miejscu Patryk Broszko z Polski 2050. Deklaruje pan z nim współpracę i z innymi radnymi z północy taką już po 7 kwietnia, ewentualnie, jak oczywiście dla was wybory potoczą się według waszych oczekiwań.
No oczywiście, bo idąc z jednej listy, to ta współpraca już jest deklarowana, tym bardziej, że nasza współpraca Trzeciej Drogi na północy jest chyba wzorowa.
Dobrze, a krajowo, bo wiceprezes lubuskiego PSL-u jest w naszym studiu, pan Marek Halasz. Problem rolników i protesty, także w województwie lubuskim, bo mamy zablokowaną S3 już na szczęście do Myśliborza przez rolników, już nie do Pyrzyc. To jest ta zmiana. Czy uda się to jakoś rozwiązać w najbliższym czasie, bo decyzje mają zapaść, jakieś propozycje mają się pojawić w przestrzeni, rolnicy będą wtedy decydowali, ale to wy, PSL, rządzicie w Ministerstwie Rolnictwa.
No tak, oczywiście minister Siekierski i wiceministrowie, którzy współpracują, robią wszystko, aby te postulaty rolników zostały zrealizowane, a wiemy, że sytuacja w rolnictwie jest trudna, zaczynając od niekontrolowanego dostępu do zboża z Ukrainy, który przez 2 lata zalewał polski rynek, po polski Zielony Ład, który Unia Europejska narzuca i też w jakiś sposób będzie ograniczała produkcję rolną w naszym kraju.
No tam już są zmiany, bo na przykład nie będzie ugorowania, bo z tego się wycofano.
Tak. No, wybory do Europarlamentu determinują, że politycy jednak patrzą na to, że głos rolnika będzie też decydujący w ogólnym rozrachunku.
Determinują. Tak zastanawiam się, co będzie w najbliższym czasie, bo decyzje mają zapaść. No, teraz najważniejsze było spotkanie premiera i odpowiednich ministrów w USA z prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale to już jest historią. Natomiast są ważne sprawy związane z bezpieczeństwem, ale także żywnościowym. I teraz pytanie, czy w najbliższych dniach uda się rozwiązać konflikt? Pan myśli, czy on się nasili i będą kolejne protesty i będą lubuscy kierowcy stali na granicy w Świecku, w Kostrzynie, no i na S3.
No, wszystko odbywa się teraz w Brukseli. Miejmy nadzieję, że Bruksela przychyli się do postulatów, bo to są postulaty rolników z całej Europy, to nie tylko postulaty polskich rolników. Ale też trzeba patrzeć, że ostatnie lata w rolnictwie to nie my rządziliśmy, to rządziła prawica, która zaniedbała te tematy i teraz jakby amnezja, która nastała w ich głowach, pokazuje, że 8 lat to nie oni rządzili.
Czyli ten konflikt dalej będzie w panu opinii polityczny, a z rolnikami zobaczymy.
No, my nie chcemy, żeby ten protest rolników był polityczny, bardziej merytoryczny.
Na koniec chciałem zapytać, jak w PSL-u, na przykład jeśli chodzi o lubuski PSL, komentujecie i jak zareagowaliście na to, co stało się w środowisku waszych koalicjantów? Pytam o posła Adama Gomołę i o całą tą sytuację, którą na światło dzienne wyszła dzięki nowej Trybunie Opolskiej. Chodziło o to, że Adam Gomoła nakłaniał swojego rozmówcę do wpłaty 20 tysięcy złotych na konto firmy szefowej sztabu w zamian za pierwsze miejsce na liście do sejmiku.
No to smutna, smutna okoliczność, jaka się doszła w Opolu. Władze Polski 2050 chyba już wykluczyły posła ze swojego kręgu, też został wykluczony z klubu.
Tak, reakcja była szybka.
Czyli to, co mogli zrobić, to już zrobili, a czy dalej będą jakieś konsekwencje, to już trzeba patrzeć na reakcję choćby organów ścigania.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Marek Halasz, lider listy Trzeciej Drogi do Sejmiku Województwa Lubuskiego na północy w okręgu pierwszym, wiceprezes lubuskiego PSL-u. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.